Hej ho, witajcie kochani! Przedstawiam wam nowego członka mojej genialnej kapeli. Oto i on, geniusz strun 2000! Takie miejsce znam, gdzie przyjaciół wielu mam! Woo!
Temu twojemu mistrzowi chyba jednak daleko do Elvisa, co?
Poprawi się, Joe, daj mi tutaj pełną moc!
A niech to, niech to, niech.
O masz no! Elvis nigdy by czegoś takiego nie zrobił!
Tato, możesz przestać?
Ratunku, niech ktoś dzwoni po strażaka Sama!
Maszyna zwana Geniuszem Strun 2000 wymknęła się spod kontroli i podpaliła scenę.
Uwaga, Geniusz Strun 2000 wymknął się spod kontroli i podpalił scenę!
Elvis, ty i Eli bierzcie Jupitera. Penny, pojedziesz z Arnoldem Wenus. Ja zabieram Merkurego. Eli, Arnold, prowadźcie ludzi w bezpieczne miejsce. Elvis, natychmiast zajmij się zasilaniem. Penny, ty pomożesz mi opanować ogień.
Tak jest, robi się!
Zasilanie odłączone!
Coś czuję, że Geniusz Strun 2000 nie zagra już żadnej solówki.
Uwaga, wszyscy do tyłu!
Tak, proszę utrzymać dystans co najmniej 5,5 metra dla optymalnego bezpieczeństwa.
I już po pożarze!
Słuchaj, Sam bardzo cię przepraszam za to całe zamieszanie.
Masz szczęście, że nikomu nic się nie stało. Dobra, czy panowie przypadkiem nie mają sobie nic do powiedzenia?
Błagam cię, wróć do zespołu!
Tak! Żonglowanie jest w porządku, ale brakuje mi tego łabadaba bum bum.
A mnie twojego pam pam para pam pam.
Czekaj, czekaj. Nigdy nie grałem pam pam param pam pam.
A ja nie grałem łabadaba bum bum.
Och.
Wiesz, że ja zawsze gram pam pam ram pam pom.
Tak? Nigdy nie słyszałem tego pom.
Przez to twoje rambam dira didam.
Źle robisz, ma być rabadirarira.
O, futrzak odleciał drapaczem chmur Joe'ego i co? I jest absolutnie sam na pokładzie? Futrzak odleciał drapaczem chmur Joe'ego. Uwaga, jest na pokładzie absolutnie sam.
Patrzcie, balon kieruje się prosto na wielką górę.
W takim razie jedziemy na stację. I to pędem!
Tom, będziesz nam potrzebny!
O matko, teraz leci nad rzeką! Widzę! Widzę go! Patrzcie! Tam jest, tam za oknem!
O nie! On gryzie liny! Przegryzł linę!
Jest! Tam! Jest! <laughs>
Leć równo, jeśli możesz. Ja będę próbował przyciągnąć kosz.
Jasne, postaram się. Obawiam się sam, że została ci już tylko jedna próba.
Tom, myślę, że dorwaliśmy naszego żującego potwora.
Brawo, dobra robota!
Co za ulga.
Biegnij, biegnij, potworku. Od tej pory sugeruję jednak żuć na ziemi.
O, jak dobrze, że nic ci się nie stało, futrzaku ty mój. Wiesz, martwiłem się.
To twoja kolacja, mamo.
Pachnie pięknie, Bronwyn.
Ja dziś nie gotowałam, Helen. Odpoczywałam cały dzień. <laughs>
Musicie przyjąć to, co ugotowałem, z pomocą moich wspaniałych asystentów.
Witaj, Dilys. A gdzie Norman?
No, cóż, pewnie jeździ na desce. Ale zrobił to z okazji Dnia Matki. A co to jest?
Wygląda jak zwyczajna nakrętka przybita do kawałka deski.
James, nie bądź niegrzeczny.
Ależ to jest świecznik. Czy mogę z niego skorzystać, Bronwyn?
Jasne, Dilys. Oczywiście, że tak. Jak najbardziej.
Dzień matki jest do bani. Wszyscy koledzy są ze swoimi mamami, a samemu na desce jest strasznie nudno.
Dziękuję za zaproszenie, Trevor. To był świetny pomysł. Wieczór przy świecach.
Ojej! Przepraszam.
Uważaj, Dilys!
Pożar!
Posłuchajcie mnie wszyscy, zachowajmy spokój. Musimy teraz szybko wyjść z kawiarenki.
Wybuchł pożar w naszej kawiarence! Wybuchł pożar w naszej kawiarence! Wybuchł pożar w naszej kawiarence! Pośpieszcie się! Tym razem to nie jest fałszywy alarm! Charlie zawiadomił osobiście!
O, ciekawe, gdzie to się pali.
Penny i Elvis, przygotujcie węże. Ja sprawdzę, czy nikt nie został w środku.
Dobrze, Sam.
Mamo! Mamo!
Norman, zostań!
Ale moja mama jest w środku!
Twoja mama jest tutaj!
Norman!
O, mamo, tak się wystraszyłem, że jesteś w niebezpieczeństwie.
O, Norman! Czy naprawdę ci na mnie zależy?
Oczywiście, że tak. Jesteś moją mamą.
Wskakuj, piesku. Dasz radę. Ech, brawo!
Biegniemy w złym kierunku! Kompletnie nie poznaję tego lasu!
To ja tu prowadzę. Lepiej znam się na stronach świata.
Nieważne, kto tu prowadzi, kto się zna na czym lepiej. Zgubiliśmy się!
No, masz rację. To jak my teraz wrócimy do domu?
Wiem! Poszukamy znaków, które widzieliśmy, gdy szliśmy w tę stronę. Na przykład tej wielkiej skały.
Ech. Bronwyn, masz coś, co należy do bliźniaków? Żeby radar mógł znaleźć trop.
Tak, mam ich kurtki.
Trzymaj, piesku, i wąchaj dokładnie. Radar, jesteś nam potrzebny. Musimy znaleźć Jamesa i Sarę. Dobry piesek.
Patrzcie, helikopter! Dom!
Jest! To ta wielka skała! Byliśmy tu dzisiaj! O, a tam jest studnia! Idziemy w dobrym kierunku! Słyszę szczekanie! O, Sam! Sam!
Och, tak bardzo się bałam, że uderzył w was piorun.
Przepraszam, że zostaliśmy w lesie, ale nie wiedzieliśmy, gdzie mamy iść.
Bo nic, tylko ciągle się ze sobą spieracie i rywalizujecie.
Tak, ale w końcu wymyśliliśmy razem, jak wyjść z lasu.
Potem pomógł nam Sam.
I radar, nie zapominaj o nim.
A? Coś podobnego. Nie przestraszył się. Jest już wyleczony.
Wiedziałem, że nadaje się na psa strażackiego.
Sam, mam dla ciebie pamiątkę. I to jest od nas obojga.
To mi się podoba. Koniec ciągłej rywalizacji.
O nie, stój! Dziadka sobie daruj! Dzwoń po strażaka Sama!
Dwa pożary piekarników w kawiarence u Bronwyn.
Uwaga, dwa piekarniki palą się w kawiarence u Bronwyn.
Penny, bierz się z Arnoldem Wenus. My jedziemy Jupiterem.
Tak jest, robi się!
Butla pełna, tlen 100%.
Arnold, odetniesz zasilanie, dobrze? Penny, polecisz gasić pożar na górze.
Tak jest, robi się. Zasilanie odcięte.
Bardzo dziękujemy!
Sam, popatrz, udało się! W końcu wykiełbasiłem się z tego stroju! Jestem gotów, mogę brać się za pożar!
Przykro mi, ale się spóźniłeś. Już po pożarze.
Nie, to jeszcze nie koniec.
Jak to?
Bo ja też wstawiłam u nas w domu sporo pizzy i ustawiłam maksymalną temperaturę.
O nie! Jeśli u niej też się pali!
Spokojnie! Elvis na ratunek!
Butla pełna, tlen 100%.
Zasilanie odcięte.
Bardzo wszystkich przepraszam. To ja zmusiłem dziewczyny, żeby wsadziły tak dużo do piekarników. Trochę się za bardzo rządziłem.
Trochę?
Posłuchaj, wiem, że chciałeś pomóc dziadkowi, ale należało w tej sytuacji zaczekać na rodziców.
To też moja wina. Powinniśmy ich jednak lepiej pilnować.
Co teraz będzie? Przecież taka gala bez jedzenia nie ma sensu!
Słuchajcie, chyba wiem, jak zdobyć coś smacznego.